Dlaczego nie lubiłeś się z Cashem?
On był pierwszy gdzieś tam w Australii, podróżował po Australii. Ja byłem bardzo małym twórcą i ja kompletnie nie wiedziałem, jak działa algorytm. I on był, jak ja leciałem do Stanów Zjedno-, do, do Stanów, do, do Australii, to mi gdzieś YouTube podsunął jego filmik. I ja myślałem, że wpisując powiedzmy hasztagi, jakiś tam vlog Casha czy Cash, to może jakoś mój film się podepnie pod jego film, więc tam wklepałem jego te hasztagi i on do mnie napisał, że chyba nie wypada, czy coś takiego.
Mhm.
Ja mówię, no chłopie, no dla mnie nie ma problemu, no usuwam, no ja jestem w ogóle, no wiesz, zerowym graczem, tak? Ja mam dwieście subskrypcji i to w ogóle nie znam się na tym. Nie rozmawialiśmy później i był taki moment chyba, gdzie on się czepił. To tak, to nie było jakoś personalne do mnie, czy tam, nie wiem, do Piotrka, ale tak to odebraliśmy, że inni jeżdżą i pokazują tylko dupy i robią w ogóle filmiki i w ogóle żadnych ciekawych rzeczy i pokazują tylko dupy i mają wyświetlenia, a ja tam jeżdżę po miejscach, nie wiem, wiesz, robię ambitne filmy, a nie mam wyświetleń i, i, i to w sumie tyle.
No, było związane z miniaturkami, z Tinderem i tak dalej. Mhm.